Bo dzisiejsza Ewangelia nas uczy tego, żebyśmy nie byli ludźmi religijnymi. Ktoś może pomyśleć, że ja się pomyliłem i że nie to miałem powiedzieć, ale rzeczywiście tak jest. Ta Ewangelia nas uczy, abyśmy nie byli ludźmi religijnymi. Oczywiście jest to pewna prowokacja i zależy ona od tego, co zrozumiemy przez słowo religijność. Ale bardzo wielu teologów chrześcijańskich mówiło o tym, że chrześcijaństwo nie jest religią, jest wiarą. Kiedy oni mówili o tym, że chrześcijaństwo nie jest religią, mieli na myśli taką wizję religijności, która jest powszechna we wszystkich innych religiach niż chrześcijaństwo. Taką wizję, w której religia polega na tym, że człowiek coś dla Pana Boga musi zrobić. Że człowiek musi złożyć Bogu jakieś ofiary, pomodlić się, że ma czegoś tam nie robić, bo nie wolno, a jakieś tam dobre uczynki ma spełniać. I jak to wszystko człowiek zrobi tak jak należy, tak jak Pan Bóg nakazał, czy w Koranie, czy w Wedach, czy jeszcze innych świętych pismach, to wtedy ten Pan Bóg jest zadowolony. A my mamy poczucie, że jesteśmy okej wobec Pana Boga, że nic nam ten Pan Bóg nie może zarzucić. Tacy jesteśmy poprawni wobec Pana Boga. I taką właśnie postawę prezentuje dzisiaj w tej Ewangelii, którą usłyszeliśmy, ten starszy syn. Jak mu ojciec mówi, idź pracuj do winnicy, to on mówi, idę, panie. Bo on musi być poprawny wobec ojca. On musi udzielić poprawnej odpowiedzi, on musi powiedzieć to, co jest od niego oczekiwane. Ale nie idzie. Ale problem z nim nie jest tylko w tym, że jest hipokrytą i jedno mówi, a drugie robi. Bo tak naprawdę nawet gdyby on poszedł do tej winnicy, i tak nie wypełniłby tego, co mówił mu ojciec. Bo ojciec do niego mówi dziecko. Ojciec mówi do niego jak do syna. A on ojcu odpowiada, jakby ojciec był panem niewolników. Idę, panie. I nawet gdyby poszedł z tym swoim sercem niewolnika, to nie wypełniłby woli ojca, bo ojciec do winnicy posłał dziecko, a nie niewolnika. I my, bracia i siostry, czasami wpadamy w takie kolejny bycia religijnymi, że my musimy Panu Bogu zawsze odpowiedzieć: idę, Panie. No, idę na niedzielną mszę świętą, bo muszę. Pacierz rano i wieczorem odmówię, będę grzeczny. Nie wypełniamy woli Ojca. A ten drugi syn, on mówi: nie chcę. I mówi prawdę. Jemu się nie chce. A wam się zawsze chce? Bo mi też się nie chce. Mi też się bardzo często nie chce. No, czasem mi się nawet nie chce być zakonnikiem. Przepraszam, jak kogoś to gorszy, ale taka jest prawda. Czasami mi się nie chce być zakonnikiem. Czasami mi się nie chce przestrzegać przykazań. Czasami nie chce mi się modlić.
Jak popatrzymy na siebie uczciwie, to każdemu z nas czasami się nie chce. A teraz powiem coś jeszcze bardziej szokującego. Jezusowi Chrystusowi też się czasem nie chciało. Bo On był w pełni człowiekiem. I też mu się nie chciało. Jak miał ponieść mękę na krzyżu, to mówi do swojego Ojca: Ojcze, zabierz ode mnie ten kielich. Bo jemu się wcale nie chciało iść na krzyż. Tylko musimy to dobrze zrozumieć. Bo kiedy ja mówię nie chce mi się, to nie jest to wyraz woli, tylko pewnej dyspozycji człowieka, słabości, zmęczenia, zniechęcenia. Nie chce mi się to jest pewna postawa wewnętrzna, która jest niezależna od moich decyzji. I to jest normalne, że się człowiekowi czasami czegoś nie chce. Jezusowi też się nie chciało, ale u Jezusa nie chce mi się było natychmiastowo, w tym samym momencie przełamywane przez Jego chcę. Przez chcę jako akt woli. To, że ja będę służył, bo nie moja wola, lecz Twoja, Ojcze, niech się pełni. I tego mamy się uczyć, żebyśmy nasze nie chce mi się przełamywali chcę. I uczymy się tego z tej Ewangelii. Bo do tego, żebyśmy my przełamali opór materii, tak, słabość naszego ciała, naszą wewnętrzną inercję taką, żebyśmy to przełamali aktem woli, że ja chcę, to ja muszę najpierw się czymś zachwycić, żebym ja tego chciał. A czym ja mam się zachwycić? No tym, co mówi do mnie Ojciec. Po pierwsze tym, że mnie nazywa dzieckiem, że Bóg mnie nie traktuje jak niewolnika albo sługi czy najemnika, którego się posyła gdzieś tam do roboty, ale mówi do mnie: dziecko, jesteś synem, córką. I tak, mówi: idź pracuj. Posyła cię do tego, co jest trudem, bo to, co wartościowe, kosztuje. Ale jest tego warte. Bo mówi: idź do winnicy. Winnica w Starym Testamencie to jest symbol miłości. Bóg ci mówi: idź, pracuj nad tym, żebyś potrafił pełniej kochać, żebyś potrafił bardziej kochać, a przez to stawał się bardziej człowiekiem. I mówi więcej: idź dzisiaj, bo ty dzisiaj możesz nauczyć się kochać. Ty dzisiaj możesz tą miłością zacząć żyć. I to jest coś, w czym się naprawdę można zakochać. To jest coś, czym naprawdę się można zachwycić. I takim chcę, które wypływa z zachwytu, że Bóg jest moim Ojcem, który mnie posyła po to, żebym kochał pełnią miłości, ja takim chcę mogę przełamywać moje nie chce mi się.
Zobaczcie, bracia i siostry, Jezus nam mówi, że nawet celnicy i nierządnice, prostytutki i złodzieje, nawet oni wchodzą do królestwa, jeżeli się zachwycą tym wezwaniem Ojca i przełamią to wszystko swoim aktem woli. Braci i siostry, Pana Boga naprawdę mało interesuje, co było w moim i Twoim życiu do tej pory. Jego interesuje, co będzie od tej pory. Chcesz?